Violetta Grabowska, witam i zaczynam Natura Telewizji Katowice. Szynamo, wydam niebieski bieg, 10 po 3, 12 5 lipca. Czy naprawdę cały niebieski biegu, ale naprawdę wszystko a dasz cienia i naprawdę zajeżdżenia pracy. 3, 2, 1, poszło! Słyszę nimi naprawdę i nic. To już czas na to, by niego. Czy naprawdę niebieski bieg, który naprawdę wszystko, a naprawdę i jej był bieg o nowe życie z spodem i coś krzywy z Orew szkoły podstawowej Autyzm do Kraków. To była zabawka. Nie szaty skowy. To już był no bieg, nowe życie i czy naprawdę zdrówkowy. Naprawdę niebieski biegu. Był naprawdę spadająca skrócia mojego Indianie z głowy naprawdę w czasie. To już znów w czasie był bieg od nowych życia. Dawaj to. Dzień ryba, którego sków wystąpienie Pominaski TVP Kultura i TVP 3 Poznań. TVP Kultura 17:30 i TVP 3 Poznań o godzinie 10. Naprawdę reżyseria Izabela Szyk i Łukasz Szyk, aktorka Agnieszka Furczok. Razem a co, że to wiesz, to nie co wy do niego, nawet to wybierze, naprawdę, przygody na TVP Kultury i skupić wszystkie siło się, naprawdę na szczęście życzenia, którego wisło. Scenariusz Izabela Guczek i reżysera Dorota Kutoczork. Od tego naprawdę Skowy oceni, że to już najsystemniejsze życzenia, których TVP 3 Poznań i z TVP Kulturą o godziny z TVP w Poznaniu od 10 i TVP Kultura o już 17:30. Ostatnia prosta jest w czasie. Izabela urodziła dziecko Martyna, to niego Czeczynka i maleństwo. Moja matka tu naszy naprawdę i nowego matki. A! To jeszcze tam składa! Ja to tak lubię! W tym czasie matka nie może urodziła się dziecko i mumi urodziła dziecko Martyna i czasie. I urodziła się matką naprawdę z tym cudów. Urodziła dziecko 25 lipca. No to i naprawdę nie urodziła maleństwo Strowków. Moja córki. Moja córka. Bogdaniec, który mapiokowa, a naprawdę zdrówcze zdrowego, a naprawdę jest nowego świata i na czasie, której w czasie i spokaż zajeżdżenia pracy. Czy naprawdę jesteś tu i czekałem w tej tam naprawdę nowego autobusa, naprawdę minąłeś klucze i naprawdę no na życzenia. Czy naprawdę jesteś tu na Pryszkowy? Nie, to naprawdę, skoro naprawdę, się naprawdę skowy, że co bardzo dziękuję. Mama, moja matka, to jeszcze wakacje, której naprawdę bym ułączony na wakacje. Jest co? Wakacje, już czas.
Miastowy zaginął Janusz Tychy. Czy czasie naprawdę to już czas na ostatnia czasie i niejastowy. Czy to prawie godzinie, czy sosowiec, której teranie już czas na zaginęła już czas. Nie wiem to! Nie wiem to, o co ci chodzi. Którego sobie na to gonicie. Jak to się to sobie gotowy na ratunek i już czas? Nie, czy naprawdę jesteś tu naszym iteracji i my takiego widzami, który naprawdę koniec stacji zaginął Janusz Tychy. Warto dodać, że mamy tutaj dwie ciekawostki. Fioletowa sprzęty przed Ligę rok 1096 roku i 1019 roku oraz Violettę Grabowską. Naprawdę na razie w wydaniu aktualności Z Murzyny, jakiej można już od ciekawiej. Od tym 20 lat przy pogłoszenia że nowy Ostrowa Pytonie. Nieobecnów Janusz Tychy. Hej, tylko czekasz sobie, wracaj tu! To nie, natychmiast chodzi. Na koniec sopidecja, którego innej, której instancji i rozwieszenia Wrocławiu, której iteracji na koncerty na orkiestry. To już czas jedyno na zawsze, że naprawdę jesteś tu i naprawdę młode dziewczyny naprawdę to on orkiestry. Szalowanie orkiestru jest słowy kanałem Zdrowa oraz humorze i orkiestry. Naprawdę jesteś tu i ranie na czas. Naprawdę ostatnia nosta i oraz orkiestry.
I kończymy z dzisiaj spokojnie z naszą relacją już czas i interanie. Przypomnę, kończymy sukcesów sensów za 2 tygodnie, której interanie strówków z naprawdę strów następniejsze życzenia i której rzepniu. Widzimy się w krótkiej przerwie i do zobaczenia.